Witajcie, moi drodzy, w Doktor. Cringe News. Mamy dzisiaj 13 lipca, jest czwartek, a ja przygotowałem dla Was garść naprawdę ciekawych informacji. No przede wszystkim dotyczą one tego wczorajszego szczytu NATO w Wilnie. Przepraszam, wczorajszego i przedwczorajszego, bo był to dwudniowy szczyt. No i właśnie na tym szczycie było ogłoszony szereg bardzo ważnych informacji, które za chwilę Wam przekażę. Przy okazji również omówimy dzisiaj krótko to, co się dzieje na froncie. No i też powiem Wam ciekawe informacje dotyczące jednego z panów z armii rosyjskiej. Moi kochani, zacznijmy zatem od tego szczytu NATO w Wilnie, co tam zostało ogłoszone. No bo jak wiemy, oczywiście żadne dołączenie Ukrainy do NATO w tym momencie, w momencie trwania wojny z Rosją jest niemożliwe i wszyscy dobrze o tym wiedzą. Choć prezydent Zełenski PR-owo oczywiście wypowiada się w takich tonach, że żałuje, że nie został zaproszony do NATO, mimo że wcześniej Oleksij Rzeźnikow, czyli minister obrony Ukrainy, zabrał głos w tej sprawie. W rozmowie z dziennikarzami przyznał, że wiedzą, że nie mają na co liczyć, kiedy są w stanie wojny z Rosją, bo to chyba jest oczywiste dla każdego zdrowo myślącego. Moi kochani, kiedy by teraz Ukraina przystąpiła do NATO, no to by to oznaczało po prostu wejście w stan wojny z Rosją całego Sojuszu Północnoatlantyckiego. No więc tego wszyscy chcą uniknąć. Wczoraj padło wiele ważnych słów. Przede wszystkim Jens Stoltenberg, czyli sekretarz generalny NATO, powiedział, że tak skomasowanego przygotowania do obrony przez Federację Rosyjską, tak mocnych zabezpieczeń przed tą potencjalną agresją ze strony Rosji nie było od czasów zimnej wojny. No i to chyba wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę. Co prezydent Zełenski powiedział po tym szczycie, również za chwilę Wam powiem, ale teraz przejdźmy do tego, co moim zdaniem jest jedną z bardziej kluczowych rzeczy, które zostały ustalone, czyli po prostu to, co Ukraina otrzyma w ramach pomocy wojskowej od państw członkowskich NATO. No więc zacznijmy. Na pierwszym miejscu mamy Niemcy. Niemcy przekazują Ukrainie pakiet w wysokości 700 milionów dolarów. W skład tego pakietu będą przede wszystkim wchodziły dwie wyrzutnie Patriot oraz amunicja do tych wyrzutni. No jest to bardzo ważne, tak jak wczoraj Wam mówiłem, na Ukrainie jest wiele przedsiębiorstw, wiele miejsc, w których Rosjanie mogą koncentrować swoje ataki rakietowe, no, takich jak fabryki, takich jak obiekty infrastruktury krytycznej, więc te właśnie miejsca potrzebują zabezpieczenia najnowocześniejszym sprzętem, takim właśnie jakim jest amerykański Patriot PAC 3, bo właśnie w takiej wersji Ukraińcy otrzymają kolejne wyrzutnie. No i to nie wszystko, ponieważ ten pakiet, jako że jest ogromny, no to wiemy również, że w skład tego pakietu będą wchodziły wozy bojowe Marder i to 40 sztuk. To jest bardzo ważne, no i to też ciekawe, bo będą też kolejne czołgi Leopard. Razem 25 sztuk czołgów Leopard w wersji 1x5.
Więc tych starszych, no ale zawsze kolejne czołgi dla Ukrainy, bardzo ważna pomoc. Z kolei Wielka Brytania przekaże tysiące pocisków do czołgów Challenger 2, jak również około 70 wozów bojowych różnego rodzaju, a także 65 milionów dolarów na naprawę sprzętu. Z kolei Norwegia zaopatrzy Ukrainę w dwa centra kierowania ogniem, dodatkowo 1000 tych maluśkich dronów Black Hornet, to są drony zwiadowcze, które jak widzicie na załączonym zdjęciu są miniaturowe i mogą wlecieć na przykład Ruskom w dupę, ale myślę, że raczej do innych celów będą wykorzystywane. Dodatkowo Norwegia przekaże również części zamienne do systemu obrony powietrznej NASAMS. No i to też bardzo istotne, ponieważ ten system Ukraińcy posiadają, no i części zamienne do niego jak najbardziej się przydadzą. Francja podobno około 50 pocisków Scalp. To są pociski, no te Storm Shadow, które znamy z Wielkiej Brytanii. To jest zupełnie ten sam rodzaj rakiety. Także kolejne bardzo ważne, że tak powiem, wsparcie Ukrainy pociskami dalekiego zasięgu. Póki nie ma ATACMS, no to takie muszą wystarczyć i to myślę, że dają bardzo dobrze radę, bo wiemy, często słyszymy o tym, że na przykład w Ługańsku coś wybucha, w Berdiańsku, w Mariupolu, no i często też na Krymie. No i wyobraźcie sobie, że to zazwyczaj są właśnie te pociski Storm Shadow, a teraz będą na zmianę z francuskimi skalpami, czyli ze swoimi bliźniakami. W zasadzie to samo, tylko po prostu teraz nazywają to skalp. Nawet Australia dorzuci swoich kolejnych Bushmasterów, bo 30 wozów bojowych Bushmaster przypłynie zza oceanu, z Australii właśnie na Ukrainę, by wesprzeć walkę z rosyjskim okupantem. Uwaga, bo Japonia, tak ni stąd, ni zowąd, nie będąca członkiem sojuszu, przekaże system wykrywania dronów kamikadze Ukrainie. Mianowicie, jak już wiemy z wczoraj, Polska zapewni infrastrukturę do trenowania pilotów F-16. Holandia z kolei zapowiedziała, że będzie szkoliła od sierpnia tego roku właśnie pilotów ukraińskich na F-16. Wtrącę Wam tutaj tylko tak na marginesie to, co powiedział dzisiaj pan Pieskow, ponieważ rzecznik Kremla odniósł się do tego do tego przekazywania, to nawet nie teoretycznego, tylko ono dojdzie do skutku już niebawem. Na początku, w pierwszym kwartale przyszłego roku Ukraińcy otrzymają F-16. No i pan Pieskow odniósł się do tego faktu, stwierdził, że przekazanie przez Zachód Ukraińcom samolotów F-16 będzie traktowane przez Federację Rosyjską jako zagrożenie nuklearne, czyli po prostu kolejny straszak atomem. Także generalnie cokolwiek byśmy nie robili, to będziemy straszeni atomem, a Rosjanie i tak go nie wykorzystają, nie użyją przeciwko Ukrainie, nie użyją przeciwko nam, bo Chiny im zabroniły. Także tak to wygląda. Xi Jinping trzyma łapę na swoim piesku Putinku, no i jakoś to tam się w miarę udaje układać. Mimo że człowiek jest niezrównoważony psychicznie, Putin ma szalone pomysły, no ale jak mu duży wujo miś Puchatek z Pekinu każe, to tak Mały wasalek Putinek robi. Więc nie użyją broni nuklearnej, o to możemy być na ten moment pewni. Jak wczoraj Wam mówiłem, Szwecja zapowiedziała pełną współpracę, jeżeli chodzi o zamówienia obronne między właśnie Szwecją a Ukrainą, wzajemność wykonywania tych właśnie zamówień publicznych dotyczących uzbrojenia wojskowego. No i tutaj właśnie będzie też piękna współpraca się nawiązywała między Szwedami, między Ikeą, a między Ukrainą. Więc współpraca między Szwecją a Ukrainą też będzie się rozwijała. No tutaj tak mi się skojarzyła Szwecja z Ikeą, a Ikea z Amazonem. Nie pytajcie, gdzie ten bieg myślowy poszedł, dlaczego tak mi się to skojarzyło, ale jednak się skojarzyło. A że a propos Amazon, to mi się przypomniało to, co wczoraj powiedział minister obrony narodowej Wielkiej Brytanii Ben Wallace, który powiedział, że Ukraińcy nie za często dziękują za to, co otrzymują z Zachodu, mimo tego, że kraje, które narażają swoje rezerwy strategiczne, dają właśnie z tych rezerw strategicznych swoje rzeczy, to Ukraińcy zapominają podziękować i że my nie jesteśmy Amazonem, żeby brać co się chce. Zełenski odniósł się do słów Bena Wallace'a w taki dość prosty sposób, zarzucając, że przecież dziękujemy, cały czas dziękujemy. Co mamy robić? Wstawać co rano, dziękować wszystkim za to, że pomagają Ukrainie? Powiedzcie, jak mamy podziękować, to to zrobimy. No i słusznie odpowiedział Zełenski, no bo co mają na kolanach mu im dziękować? Aczkolwiek jeżeli chodzi o tą pomoc, to ja uważam, że faktycznie te podziękowania powinny być szerzej głoszone, w szczególności w stosunku do Polski, bo zauważyłem wczoraj i przedwczoraj, że troszeczkę pan prezydent Zełenski zaczął nas odstawiać na dalszy tor, tak jakby inni przyjaciele z Francji i Anglii i Stanów Zjednoczonych byli dla niego fajniejszymi przyjaciółmi niż Polacy. Jest to bardzo słabe i mam nadzieję, że w tą stronę nie pójdą Ukraińcy, nie będą nas odstawiać na boczny tor, bo inni mają więcej pieniędzy. No to jest takie bardzo podłe zachowanie i nie idźcie tą drogą, Ukraińcy. Apeluję do Was serdecznie. No i teraz najważniejsze informacje z tej konferencji wczorajszej pana prezydenta Wołodymira Zełenskiego. Co powiedział Zełenski, jakie miał wnioski po tym szczycie NATO i po tych rozmowach z wszystkimi przywódcami państw członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego. Mianowicie powiedział, że te dostawy broni nie zmniejszą się, tak mu zadeklarowali sojusznicy, że cały czas będzie ten strumień sprzętu w takich ilościach, jakich płynie obecnie, płyną na Ukrainę, więc to na pewno pomoże w sukcesie doprowadzeniu do zwycięstwa Ukrainy, do wygnania kacapów ze swoich ziem. Co do rakiet ATACMS nie ma jeszcze decyzji, więc prawdopodobnie już jest decyzja i pewnie jest decyzją pozytywną, bo panowie Biden z Zełenskim wczoraj 2 godziny rozmawiali za zamkniętymi drzwiami, no i ta rozmowa na pewno dotyczyła też i samolotów F-16, no i też tych rakiet ATACMS. Co wyszło z tej rozmowy? No panowie przede wszystkim wyszli bardzo zadowoleni, więc ja podejrzewam, że z tej rozmowy wyszło bardzo wiele dobrych rzeczy. No i właśnie jedną z tych rzeczy mogą być te pociski ATACMS, ale czy one będą game changerem? Moim zdaniem nie, ponieważ już na ten moment Ukraińcy dysponują Podobnymi rakietami typu właśnie Storm Shadow. I tutaj kolejne właśnie skalpy, czyli też Storm Shadowy od Francji, zasilą ich magazyny amunicji, więc myślę, że tutaj ATACMS nie będzie takim game changerem, jakim będą samoloty F-16. Zabrał głos w sprawie umowy zbożowej, bardzo ważnej dla nas Europejczyków, no i ważnej dla całego świata, no bo Ukraina jest takim hubem zbożowym, jest największym producentem zboża w Europie i to zboże, które od nich wychodzi, jest bardzo istotne i musi być w nienaruszonym stanie, nieatakowane przez nikogo, dostarczane do państw Europy. Ukraińcy twierdzą, przynajmniej prezydent Zełenski twierdzi, że oni wywiązują się ze wszystkich tych założeń tej umowy zbożowej, a Rosjanie robią wszystko, by zakłócić ten humanitarny transport. I oczywiście tu w 100% wierzę panu prezydentowi Zełenskiemu, bo wiem, jakimi są Rosjanie i na pewno do takich rzeczy się posuwają, bo wiemy, że po prostu to robią. Jeszcze takie na koniec informacje operacyjne dotyczące samego konfliktu. Dzisiaj w nocy została Ukraina zaatakowana przez Rosjan kolejny raz, no już niezliczony po prostu, irańskimi dronami Shahed, które od niedawna prawdopodobnie są również produkowane na terenie Rosji. Tych dronów było 15, Ukraińcy 11 strącili, 4 niestety dosięgnęły swoich celów. Jeżeli chodzi o kierunki natarcia Rosjan, no to atakują głównie na kierunkach łymańskim, kupiańskim, Bachmut, Awdijiwka, Marynika. Tam trwają obecnie najcięższe bitwy. W ciągu ostatniej doby doszło do 35 starć bojowych, a na Zaporożu i w Chersoniu wróg koncentruje się na powstrzymywaniu dalszych ruchów wojsk ukraińskich. Jednocześnie siły obronne Ukrainy kontynuują operację ofensywną na kierunkach Melitopol i Berdiańsk, okopują się na osiągniętych granicach, zadają obrażenia ogniowe artylerią zidentyfikowanym celom wroga i przeprowadzają kontrbaterie. Z kolei w ciągu ostatniej doby lotnictwo sił obronnych przeprowadziło 6 uderzeń na obszary, na których skoncentrowany jest personel, uzbrojenie i sprzęt wojskowy wroga, a na 4 na przeciwlotnicze systemy rakietowe, czyli łącznie 10 uderzeń sił obronnych lotnictwa ukraińskiego. Na koniec taka ciekawostka, moi drodzy. Generał dywizji, ten pan, którego właśnie widzicie na zdjęciu, pan Iwan Popow, został odsunięty z dowództwa 58. Armii Połączonej, Armii Południowego Okręgu Wojskowego ZSRR, po tym jak zaczął się domagać rotacji żołnierzy i wycofania wojsk z Ukrainy. Więc kolejny pan generał chciał dobrze dla swoich ludzi, ale nie spodobało się to rządzącym w Kremlu i go po prostu odsunęli, by ci żołnierze się wykrwawiali do końca i bronili tych resztek terenu, które im zostały.
Tak więc, moi kochani, to będzie wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to zapamiętajcie raz na zawsze, by polubić ten film i skomentować, napisać mi na przykład, że jestem fajny, albo że jestem głupi, albo co Wam się podoba. Komentujcie, moi drodzy, bo to jest bardzo istotne, by mój film zyskiwał większe zasięgi i więcej ludzi mogło oglądać moją facjatę codziennie. A na pewno wielu o tym marzy, a na pewno ja. Dziękuję za uwagę, miłego dnia.